Się rzekło. Chcieliście serię z Berufsa. I tak właśnie będzie. W sumie to zaraz będziemy mieli wyznawcę, ale nieważne. Tworzymy postać, nick taki sam. Profesja tropiciel. Może to Was dziwić. Ogólnie tropicielem raczej nie polecałbym grać na małym levelu, ale z racji, że jest to profesja, którą najbardziej ogarniam w tej grze. I to jest Berufs. Na tym świecie nie będzie... Mogę stworzyć postać na eksperymentalu? Przecież mam bana na KB. Nieważne. <laughs> Ale dziwne. Dziwne. Dobra, nieważne. Bo pamiętam, że miałem bana na KB i nie mogłem tego tworzyć. Zrobimy tropiciela ze względu na to, że tą profesję ogarniam najbardziej i na tym świecie Berufs jedynie są zmiany z, tak jak mówiłem, z złotem i levelem, jeśli padniemy. Nie z expem, więc możemy nawet wbić już jakiś 60-50 level i ten tropiciel jako tako już będzie bardziej użyteczny, aniżeli na tych mniejszych levelach. Okej, na tych mniejszych levelach będzie troszeczkę gorzej jak wojownikiem, dużo gorzej jak wojownikiem. Wojownikiem jest stabilny przez praktycznie wszystkie levele, ale myślę, że jakoś się przemęczymy. Myślałem też nad tancerzem ostrzy, ale raczej zostaniemy już po prostu przy tropicielu. Będzie też duży problem, bo będę musiał dużo strzał nosić ze sobą, bo na tym Berufsie dosłownie, uwierzcie mi, wystarczy dodać nieodpowiednią osobę do znajomych, wystarczy nie założyć strzał i coś takiego może was kosztować tysiące, kurwa, nie wiem, godzin. Chociaż może tysiące to za dużo, ale dobra, tworzymy postać. Tworzymy postać. A nie, w sumie jeszcze chciałbym wam pokazać tutaj właśnie. Uwaga, na świecie zawodowym po śmierci resetuje się twój poziom i tracisz złoto. O, złoto tracę. Bo wiem, że przedmioty są wysyłane przez pocztę, ale że złoto tracę, to nie wiedziałem. Aha. Czyli jest jakaś mobilizacja, żeby zabijać tych ludzi. Po śmierci postaci w walce PvP lub z potworami. No to to wiem. Punkty doświadczenia, punkty zdolności, umiejętności oraz poziom ustawione na wartości startowe. Założone przedmioty za wyjątkiem toreb zostają zdjęte, a gdy brakuje miejsca, zostaną wysłane na pocztę. O, właśnie, to mówiłem. Postać trafia na cmentarz, gdzie odradza się zawsze przez 10 minut. Czyli to jest ten cmentarz Karka Han na prawo. Wiecie. Po odrodzeniu postać jest leczona oraz posiada wygląd ducha, który po awansie na drugi poziom doświadczenia zmienia się w wygląd profesji. <laughs> Zobaczymy to na pewno. Obowiązują przy tym wszystkie limity złota. No to tam wiecie chyba. A, to wiem, o co chodzi. Bo jak macie, załóżmy, 200 level i możecie mieć 2G kasy. Okej, ale jak padniecie i macie pierwszy level, to wtedy ten limit jest 300 KI. Zostaje wam obcięte do tej właśnie kwoty, jaką możecie mieć maksymalnie w pierwszym levelu. Polska interwencja zalicza jest jako walka. Uuu.
To śmieszne dosyć, bo wystarczy, że zrobicie jakiś błąd, że na przykład na 65 levelu zaatakujecie Tarmusa Woodena, no i nie żyjecie. To jest właśnie boska interwencja, kiedy elita, która ma za niski level, wpływa na to, że wiecie. Jeżeli śmierć gracza nastąpi podczas dialogu lub wykonywania questów, to mówiłem Wam o tym też. Zablokowane są listy gończe. O tego nie wiedziałem. Administracja gry nie zawraca utraconych przedmiotów, nawet jeśli śmierć gracza wystąpiła z winy gry. To jest też dziwne, bo jest dużo błędów w tej grze. Każdy gracz świata Berus prowadzi rozgrywkę na własną odpowiedzialność. Postacie na świecie Berus mogą być usuwane tylko po 5 dniach nieaktywnych. Aha, okej. Wszystko zrobione, utwórz postać. I chciałbym jeszcze Wam pokazać statystyki. Jak na Brutalu graliśmy, było 21 tysięcy postaci aktywnych. Na tym świecie jest to praktycznie połowa. Więc łatwiej było na elitach drugich i tak dalej, chociaż na tych elitach drugich to wiecie, mamy problem taki, żeby się po prostu, że tak powiem, nie wyjebać. Czy ubiłem koniec końców tego wyznawcę? Bo chyba nie. Nie wiem, ktoś mi wybił. Czy mamy coś do ubicia, zanim jeszcze przejdziemy na ten Berus? O, jest Maddox. Widzicie? I jeszcze może coś na Brutalu, Władca Rzek? Jest. A właśnie, <laughs> skoro jesteśmy już na Brutalu, ta seria nadal będzie kontynuowana, znaczy będzie kontynuowana w taki sposób, że będę na niej grał, ale nie będzie on... Te odcinki często robię ten błąd, że pokazuję ten login ogólnie w konfiguracji tam dalej. Dobra, jesteśmy na Berufsie. Tropicielem. <laughs> Czyli może nie jest to zbyt mądra profesja na takie mniejsze levele, no ale tak jak mówię, na tych od 50 myślę, że już będziemy bardziej użyteczni. Dobra, dopiero się ocknąłem, wioska... Powiem szczerze, że ta wioska się zmieniła i ogólnie wioski się strasznie zmieniły względem tego, jak wyglądało to kiedyś. A nie mam żadnych dodatków. Wykrywacz herosów, procentownik, minutnik, Margo Pogromca i lot filter jeszcze by się przydał. O to leczenie, kto tu jest? To też może być, ok. Better Mod też może być i chciałem jeszcze lot filter. To jest coś, bez czego nie można grać wręcz. Okej, ten może być.
To naprawdę bardzo przydatne rzeczy. Normalnie nie ustawiamy nic na minutniku, na load filterze też nic jeszcze. I sprawdzimy. <laughs> Nie chciałbym tutaj paść na tych świerszczach drugich levelach, bo sami wiecie, byłbym już w Karkachan. Nie do końca bym chciał to robić. <laughs> Tutaj muszę naprawdę uważać i chyba wybierać same króliki naprawdę. Tylko tych królików nie ma tu za dużo, jak widzę. Ej, naprawdę ich nie ma tutaj za dużo. A ja nie chciałbym... A pamiętacie, jak ja grałem na tym brutalu, to ja się chyba wyjebałem, że tak powiem, kilka razy na wiosce startowej. Więc mam skłonność już do tego. Dobra, drugi level. Wow. Tajemnicza grota P1. Nie, bo myślałem, że jest tutaj jakaś grota z żabkami, bo pamiętam, że pozmieniali troszeczkę tą grę, że tych grotek było troszeczkę więcej, ale jednak nie. Więc te EQ nie będziemy kupować je na 7. level, tak jak bardziej ekonomicznie byśmy zrobili, tylko będziemy musieli chyba wcześniej sobie coś zakupić. Dobra, tych żuków nie biję na pewno. Zająca ubiję. I wiecie, akurat nie mamy tutaj takiego ryzyka, że ktoś nas zabije, tylko na tych mniejszych levelach, tylko jest takie ryzyko, że sami się zabijemy swoją głupotą. Więc myślę, że ja będę pomijał niektóre takie bardziej głupie rzeczy. No dużą zaletą jest to, że w zadania możemy po prostu normalnie robić. Nie musimy się bać, że umrzemy. Znaczy, <laughs> że umrzemy to się możemy bać, ale nie, że się stanie coś z tym. Dobra, mamy troszeczkę tych mięsek. Kto tutaj sprzedawał? Ty uzdrawiasz, tak? A chyba tutaj był jakiś namiot Emptiego. Ten Wolf to chyba jest jakiś dowódca wioski, czy coś takiego. Kopiec Empty, tak. Ta wioska się zmieniła od czasów, kiedy ja ostatnio tu byłem. Ale tropicielem myślę, że troszeczkę ogarniam. Kilkoma tropicielami grałem w swoim życiu. I jest to też profesja, która sprawia mi największą frajdę, że tak mogę powiedzieć. Dobra, kupimy sobie łuk i strzały. No w sumie kusze i strzały. W sumie to było głupie, że ja się uleczyłem. Chwila, co mi dodało życia? Aha, wszystkie cechy. Tak się zdziwiłem, że mi dodało życia. Na tych świerszczach możemy. Wiecie co, nie wiem, czy nie zrobimy szybkiego cięcia i ja tutaj pogarniam sobie bardziej mój ekwipunek. I chyba tak zrobimy, bo to są na tyle nudne rzeczy, że uważam, że tego już po raz drugi wam nie będę pokazywał. Na Brutalu pokazywałem wam większość rzeczy. Tutaj myślę, że nie będę popełniał takiego błędu. I pogarniam sobie jeszcze więcej dodatków, bo troszeczkę mi się przyda. Okej, zaraz wracamy. Wiecie co, poczyniliśmy jakieś tam mniejsze lub większe postępy. Ogarnęliśmy sobie EQ mniej więcej na 7. poziom, sobie zaraz sobie kupimy to EQ. Ekspiłem dalej w tej jaskini i tak dalej. Poznaliśmy jakąś tutaj osobę, która padła na 37 levelu i wszystko straciła. No, zdarza się, co mogę mu powiedzieć. Ej.
Coś dziwnego mi się dzieje z postacią. O, wreszcie. Nieważne. I dostałem od niego aż 3K. <laughs> Żebym mu po prostu zszedł z expa. I powiem tak, ja przynajmniej jeśli bym już padł, no to bym nie grał drugi raz tutaj, bo traktuję taki bardziej challenge. Oj, niepotrzebnie sprzedawałem te strzały. To bardzo niepotrzebnie. I traktowałbym to jakiś bardziej challenge, ale postaram się jak najdłużej tu wytrzymać. Będę z wszystkich swoich sił próbować nie paść. Aby tylko jakoś tutaj przeżyć. Hełm mamy, wszystko mamy na 7 level. Ogólnie dosyć się zdziwiłem, że o chwilę troszeczkę strzał więcej kupimy, bo nie będziemy tutaj przez jakiś czas. I dobra. Dziwiłem się, że ta kurteczka, czy tam płaszcz, masz przywracanie turowe. No nieźle. Na tym levelu, na 8 levelu przywracanie turowe, no to naprawdę będzie robiło robotę. Ale dobra. Ja nadal ekspię na świerszczach. Dobra, opuszczamy tą wioskę wreszcie. I co można tutaj? To jakieś zadania są. Kojarzę. Znaczy, pamiętacie, kiedy zaczynaliśmy grać na Brutalu Wojownikiem, to były podobne zadania. Dobra, możemy coś porobić tutaj. Może po prostu pozbędziemy się ich. Okej. Młody jeleń. No okej, możemy zrobić to zadanie. Na 10. pancernikach też nie powinienem padać, ale tak jak mówię, ja z racji, że jestem profesją tropicielem, no nie będę na przykład miał takich, <laughs> nie wiem jakby to wyrazić Margonem, w LoLu bym powiedział, że nie miałbym takiego wpływu w early game. Tutaj powiem, że nie robię tak dużo na tych mniejszych levelach, ale później na takim 200 levelu oczywiście, jeśli by czegoś takiego doszło, ale nie na 50 levelach też zaczynałbym już coś więcej robić na 80. Już bym zaczynał te hybrydowe obrażenia związane właśnie ze zręcznością, z intelektem, cokolwiek działać. Na tych mniejszych levelach, kiedy tych umiejętności nie mamy i kiedy liczy się tylko i wyłącznie zręczność. Jeju, co ja zrobiłem? Ubiłem dwa jelenie 11 levela, ale przeżyłem. O dziwo przeżyłem, ale to wydaje mi się, że właśnie to leczenie turowe robi swoje. Więc tak jak mówię, ta statystyka znaczy statystyka bazowa intelektu, no na tych levelach od 0 do, no nie wiem, nie powiem którego, jest bezużyteczna. Wow. Widzicie? Można, można. Można unilotnąć.
Wow, nawet nie wiedziałem, że coś takiego istnieje w tej grze. Szczerze, znaczy wiedziałem o istnieniu tego przedmiotu, ale myślałem, że ono nie lota z takich po prostu jeleni, tylko lota z tych szlachetnych chyba jeleni. One mają 45 levele i są tam pomiędzy Mytar a Goplaną. Jeśli wiecie, o co mi chodzi. Pancerniki 19 levele, na nie się nie porywamy. Ja nie wiem w ogóle... Aha, muszę ustawić sobie blokuj... Kiedy atakuje potwór w... Czy coś jeszcze chcę ustawić? Blokuj zaproszenia do klanu. No... Dobra, nie. Ale ogólnie nie będę chciał... Nie wiem, czy te wilki atakują. Naprawdę nie wiem, co mnie atakuje, a co nie, ale... I nie chciałbym właśnie ryzykować na takim levelu. Na takim levelu. Pograłeś 20 minut i ryzykujesz. Tak, bardzo dużo. Dobra, ale chyba możemy już to zadanie oddać. Tak, tak, możemy. Tak samo zaczęliśmy to zadanie... A, i w wioskach startowych jest ogólnie ten kuferek, gdzie macie te przedmioty na pierwszy level. Ja zapomniałem o tym i dopiero później to chyba na 5. levelu otworzyłem. Pozbyłem się jeleni. 9. level. No to dzięki. Z chęcią pójdę. Aha, upiecz mięso z Vincentem. Okej. Buty rycerskie. Czy ja wiem, czy to one będą lepsze? Nie wiem, ja bym wolał wszystkie cechy. Dobra, nie będziemy aż takich głupich rzeczy robić, że będziemy bić 13 i 10, chociaż myślę, że miałbym teoretyczne szanse, ale ryzyko jest po prostu za duże. Ogólnie bym potrzebował bardzo dużo ucieczek z walki. Co prawda, jeśli zaatakuje w cokolwiek walką turową, no to będzie walka szybka. Nie ma czegoś takiego jak walka turowa na tych mniejszych levelach. A szkoda, bo taki mniejszy level, załóżmy, nawet jeśli kupi... <laughs> Jeju, gubię się w własnych słowach. Jest w tej grze coś takiego jak zwój ucieczek z walki. Nawet wam pokażę to na Tarhunie. I są jeszcze mikstury, które umożliwiają wam leczenie podczas tych walk. Niby nic, ale taki mniejszy level, załóżmy, nawet jeśli jakoś by sobie ogarnął takie przedmioty, to mógłby ich użyć. Ale nie może, bo nie ma czegoś takiego jak walka turowa, a w walce szybkiej nie zdąży. Zwój przestanie działać na 30 sekund przed powrotem do przytomności. No właśnie, to nie, ale mamy zwój ucieczek. Ja na przykład mam 11 takich na Tarhunie, a zwój trzeźwienia, zwoi trzeźwienia mamy 70. A ich praktycznie nie używam. Dobra, wracamy na nasz świat, Berufs. Zaraz będziemy mogli sobie wygląd zmienić. No to jest ryzykowne, ale dobra. Nie, nie atakuję, ale szczerze wilk by mi się wydawał takim zwierzęciem, który mógłby mnie zaatakować. Chwila, mieliśmy w ogóle upiec te mięso. Ale nie wiem, czy mam robić to zadanie, szczerze. Takie mieszane uczucia mam co do tego. Czy to się opłaca i tak dalej.
Żmij też nie będziemy atakować. I mamy porozmawiać z Samem. Podejść do ogniska i upiecz mięso, no okej. A może mu zjem je. Idź do druida. Spotkałem twojego ucznia Ardina. Tak, sam to widziałem. Okej. Przeczytaj zielarstwo w kilku krokach i dowiedz się, jak stworzyć dużą miksturę poszukiwacza. Wow. To w jego domku będzie? Chyba na górze. Gdzie to może być? Jest szafka z książkami. Zielarstwo to dział wiedzy. Dobra, jeśli nie będziemy... O, przygotowanie. Jak sobie zrobimy? Nie będziemy tego czytać teraz, tylko zaczniemy to czytać w trakcie dialogu. Ja sobie tutaj odpalę jakiś notatnik i tak dalej. Wy tego nie widzicie? Ja sobie na drugi monitor to przeniosłem. Już nie będę nawet z Solicji korzystał, bo... Chwila, coś napisał. Ziom, miałeś ósmy, ja pierwszy i cię jeszcze przegoniłem. Wow. Dużo mikstura poszukiwacza. Składniki. 3 sztuki kwiatu macierzanki. Aha, bo musimy stworzyć też. Ogarnę sobie też dodatek, że możemy za pomocą F. No wiem, ja tracę czas na jakieś bezsensowne questy i to jest akurat błąd. To jest błąd. To jest to. Zdobądź kwiaty macierzanki. Wiem, to jest głupie, że ja robię te questy, ale chciałbym zobaczyć. O, zdobądź... Czy ja ją ubiję? To jest głupie, wiem, ale... Uff. Dobra, zabrał mi 5 życia. Zaraz pójdę, kolego. Ej, serio, bo ja się tu boję wgrać tą grę, bo ja nie wiem, czy ja na 9. levelu biję wilka, czy nie. Nie mam tego jak sprawdzić. Nie ma czegoś takiego jak symulator w tej grze, żeby sprawdzić, ale dobra. Nie, ale zaraz już ruszymy do Tornek i tak dalej. Będziemy mogli zrobić też te questy na 10 level. Podejdź do koziołka i spróbuj uwarzyć miksturę. Okej, kły mamy. Znaczy ja ogólnie... Aha. I spróbuj ważyć miksturę. Pamiętaj, że między sobą 3 macierzanki. Okej, to jak trzeba zrobić tę miksturę? Najpierw należy dodać 2 macierzanki i potem szybko zamieszać.
Dodaję ćkły. Jedyne co trzeba zrobić, to dorzucić ostatni kwiat macierzanki. Wiem, że to jest ogólnie może strata czasu robić takie questy, ale ja tak rzadko tworzę nowe postaci i tak rzadko mam dostęp do takich questów, że w sumie chciałem zobaczyć, jakie te questy, bo wiecie, ja uważam i tak, że to się nie opłaca. No bo tak jak widzicie, ten kolega, który tutaj pisze na priv, robi już większy level. Ale dla takich nowych graczy to jest urozmaicenie, bo i mogą dostać jakieś przedmioty właśnie związane z tymi questami i troszeczkę poznać jakby tą grę. Bo w tej grze nie chodzi tylko i wyłącznie o to, żeby wbijać jak największy level, tylko po prostu w tej grze chodzi, tak jak w każdej grze, żeby mieć jak największą frajdę z tego. Nie wiem, czy ubiję z jelenia 120 leczy, wow. Niepotrzebnie w sumie jadłem te mięska. Z tego co pamiętam, to chyba tam w Karkahan też były 3 questy związane z jakimiś przechodniami. Aha, to ja miałem do niego iść. Pokażę Vincentowi. Nie, ja gubię się w tym. To wilki są w grupie? Nie, no są samotne. Okej. I co ja miałem tu wybrać? Starałem się coś sam uważyć, dziękuję. Okej, 10. level biliśmy. Dobra, ja zrobię małe cięcie i zaraz się widzimy właśnie na zachód stąd. Czyli w sumie widzimy się zachód. Tam jest zachód, Tornek. Dobra, teraz... Oj, w ogóle jakieś zadanie zaczęliśmy. O nie. Zaraz wracamy. Wiecie co, zrobiłem dużo rzeczy. Po pierwsze, zdecydowałem się na przelew i zakup SEł. Niestety <laughs> jednak nadal nie dostałem tych SEł, o dziwo, pomimo że wszystko zostało zrobione poprawnie. Po drugie, zdobyłem też drugie poroże, to tam nic chyba bardziej szczególnego. Po trzecie, zrobiłem sobie questa jeszcze z tym Denem i zakończyłem zadanie związane z tą leśną przełęczą tam było. Wybaczcie przez ten mikrofon. I w sumie co dalej? Ruszyliśmy do Itan, troszeczkę poekspiliśmy jeszcze w starych ruinach. Tego wam nie pokazywałem, to nie były zbyt interesujące rzeczy, więc to mogliśmy pominąć. I teraz jesteśmy w Itan. Myślę, że sobie... O właśnie, jeszcze możemy zrobić zadanie związane... Cześć. Jeszcze możemy sobie zrobić właśnie zadanie teraz z teleportem do Itan i chyba jeszcze coś powinno być u Unila do zakupienia.
W ogóle jak choinka jest nawet. <laughs> Nie spodziewałem się, że nawet tutaj będą mnie kojarzyć, bo tam widziałem, że ogólnie dużo osób na Brutalu mnie kojarzyło, ale że na Berufsie... No to bym się nie spodziewał. Myślałem, że to jest bardziej, wiecie, związane bardziej z światem, ale widocznie nie tylko. Dobra, czy coś tutaj będzie na mnie? No, ja bym się nie spodziewał, żeby tutaj było za dużo przedmiotów na mnie. Ewentualnie na 10 level mamy coś, ale tutaj mamy leczenie turowe i szczerze wolałbym to leczenie turowe, aniżeli 10 pancerza. Dobra, na razie się wstrzymamy i nic nie kupimy. Ten hełm Dena mamy też z questa Tornek, te rękawice mamy z questa związanego z Leśną Przełęczą i ten teleport również. Nie wiem, o co chodzi z tymi porożami jelenia. Dobra, ruszamy na południe i coś poekspimy jeszcze. I ogólnie mam plan taki, żeby <laughs> zrobić coś pomiędzy nagrywaniem i wydaje mi się, że na następny odcinek, żeby mieć jakiś 18 level, żeby coś już takiego bardziej konkretnego robić. Na razie poskracałem bardziej te rzeczy, które się robi na tych mniejszych levelach, bo one nie wydają się jakieś bardzo interesujące. Na trzech wilkach nie wiem, czy dałbym radę, ale wydaje mi się, że tak. Chociaż nie mamy całego życia, nie chciałbym używać tej mikstury. Chyba że ubijemy najpierw tą żmiję. Wiecie, wolę tak ekonomicznie dysponować tymi miksturami. Dwa wilki, okej. Dobra, wypijemy miksturę. I teraz możemy spróbować na tych trzech wilkach. Wydaje mi się, że dam radę. O, spokojnie. Tylko wiecie, tutaj nie ma metody prób i błędów, tylko jest po prostu metoda błędu i koniec. Cześć. Tak. <laughs> Jakbym miał jakiś 18 level, znaczy w sumie 18 level to wydaje mi się za duży, ale bardzo często lubiłem sobie ekspić w tej podmokłej grocie, czy no, nawet na światach prywatnych, czy to na światach zwykłych. Tam bardzo dużo leciało expa za tą grupkę. Donate. Nie chcę trafić, żeby ten czarny wilk był w grupie, bo nie poradziłbym sobie wtedy. Ale uwierzcie mi, że w tej grze czasem są takie głupie rzeczy, że na przykład... Znaczy, no nie będę podawał przykładów, ale na niektórych takich wyższych ekspowiskach są strasznie porozwalane niektóre potwory i nawet nie spodziewalibyście się, że one są w grupie.
Dobra, wiecie co, ja sobie ogarnę mniej więcej ekwipunek. Jeszcze może chciałbym pójść do jednego miejsca Witan, bo wydaje mi się, że tam mogą być przedmioty związane z moją profesją, czyli tropicielem. Tak jak u Nila nic nie było, u Huslina mieliśmy tam jakieś łuki. Chyba te czarne wilki nie atakują, absolutnie nie przeszedłem obok niego bezpośrednio. Dobra, wrócimy sobie jeszcze na Tarhuna. Może coś tam będzie. Może będzie ten Maddox, chociaż nie, Maddoxa nie będzie na 100%. Bardziej na Brutalu. Tam ktoś stał, widziałem na Maddoxie. O, jest, widzicie, Władca Rzek. Ja wierzę, że tak jak przez te ileś tam 100 bić, czy ileś nie lotło nic, to w przeciągu jednego bicia lotnie lega. Ja mam akurat takie szczęście, że prędzej lotam legendę jak unikaty. Ale widocznie nie na tym świecie. O jakim miejscu ja wam chciałem powiedzieć? W barakach Itan na P1 jest Jaren chyba się nazywa. I on może mi sprzedać kamienie. Oj, co ja gadam. Kiedyś ogólnie tam się kupowało kamienie, bo nie było czegoś takiego jak zakładka premium, gdzie można było to wszystko zakupić. Ale ja nie o tym mówię. Tam ogólnie sprzedaję przedmioty na maga. A z racji, że jesteśmy też profesją bliską magowi, możemy mieć coś również do założenia. Okej. To nie bardzo. No szczerze spodziewałem się, że będzie coś, ale jednak nie. A sam Jaren czy coś sprzedaje? Chciałbym... Może sprzedajesz... Nie, on sprzedaje tylko smocze kamienie. Lipa. Dobra, zobaczę jeszcze. Na pewno wiem, że w lesie tropicieli możemy zakupić dużo rzeczy. Tam tylko byśmy musieli sobie po prostu załatwić teleporty oraz jeszcze załatwić odpowiedni level, bo tam jest taki śmieszny sklepik, gdzie możemy fajne takie zbroje na 15, na 20, na 25 level kupić. Dobra, dzięki za oglądanie. A, i jeszcze zapomniałem. Margomini. Właśnie, z Margomini też możemy przedmioty brać, tylko nie pamiętam dosłownie na jakie to jest poziomy, więc będę musiał się gdzieś zapytać na WPW albo po prostu to sprawdzić własnoręcznie. Bo tam są naprawdę na tropiciela widziałem bardzo fajne przedmioty, tak jak na wojownika były one dosyć średnie, to na tropiciela jest już lepiej. Dobra, dzięki za oglądanie. Na następnym odcinku widzimy się, kiedy będę miał mniej więcej 18-20 level. Cześć!